Czołem trenerze. Przepraszam, postawię tutaj tak. O, dziękuję. O, przepraszam.
Dobry wieczór, witam Państwa na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Totolotek Pucharu Polski między Cracovią a Jagiellonią Białystok. Jest z nami trener drużyny gości, pan Ireneusz Mamrot. Panie trenerze, dobry wieczór i bardzo proszę o skomentowanie tego, co za nami w dniu dzisiejszym.
Dobry wieczór. Na pewno jeśli mogę powiedzieć o, o wyniku, to on był dużo gorszy dla nas niż, niż gra, bo też do momentu, do momentu utraty tych bramek Cracovia była bardzo skuteczna i pierwsza bramka po stałym fragmencie. Później, kiedy wróciliśmy do gry, złapaliśmy kontakt na dwa jeden, uderzenie z dalszej odległości. Wydaje mi się z perspektywy ławki, że ta piłka jeszcze gdzieś tam zmieniła tor, tor lotu i na pewno te bramki dostawaliśmy w takich momentach bardzo trudnych. No, mieliśmy później sytuację stuprocentową na trzy dwa, nie strzeliliśmy, ale za chwilę mieliśmy bramkę na, na trzy do dwóch. Chwilę wcześniej świetna akcja Patryka Klimali. Myślę, że gdyby tą piłkę lepiej dograł, być może byłaby dogrywka. Tak? Sami naraziliśmy się w ostatniej akcji meczu na kontrę. To już akurat nie miało znaczenia, czy będzie trzy dwa, czy cztery dwa. Natomiast, natomiast no, ubolewamy z powodu tego wyniku, bo, bo, bo zależało na tym pucharze i na pewno, na pewno yy, trzeba już myśleć o meczu z Pogonią Szczecin, ważne spotkanie przed nami, długa podróż i, i to jest teraz dla nas najważniejsze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera?
Panie trenerze, no tak pan mówi, ta, ta gra Jagiellonii na tle rezerwowej Cracovii, bo tylko dwóch graczy w Cracovii grało z podstawowego składu w pierwszej połowie, to kiepsko wyglądała.
Wie pan, to jest pana opinia, jakby pan zagłębił się w skład, bo ja też zrobiłem siedem zmian w porównaniu z tym, co było na Lechu Poznań.
No, trzech, chyba trzech graczy pana nie grało tylko albo
Siedem zmian zrobiłem w porównaniu z ostatnim meczem z Lechem Poznań, no ale może pan zauważyć zmiany w Krakowie, w Jagiellonii nie, także to już jest pana jakby decyzja i pana, pana opinia. Ja się, ja się nie zgadzam, bo uważam, że, że, że więcej się przy piłce utrzymywaliśmy i ciężko jest też dla drużyny, która, która dostaje mm, bramki w momencie, gdy, gdy zagranie źle wygląda.
No a
Pan ma swoją opinię, ja mam swoją. Ja uważam, że nie graliśmy złego spotkania.
Czy są jeszcze pytania? Dziękujemy bardzo i szerokiej drogi życzę oczywiście.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.